Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę, jak zrobić takie oto ozdobne buty Mikołaja na choinkę. Do wykonania tych butów potrzebne mi są dwa kolory włóczek, czerwony i biały, a także nożyczki, igła, a także szydełko o rozmiarze dwa dwadzieścia pięć milimetrów. Rozpoczynam od nitki koloru czerwonego i robię łańcuszek składający się z jedenastu oczek. Mam łańcuszek składający się z jedenastu oczek. Teraz w, zrobię następny rząd, czyli dziesięć półsłupków. Rozpoczynam od wkłucia się w drugie oczko od szydełka. To jest pierwsze, drugie. Wkłuwam się w oczko, chwytam nitkę, przekładam pod oczkiem. Mam dwie pętelki na szydełku, znowu chwytam nitkę, przekładam przez dwie pętelki. Jeden półsłupek. Przechodzę do kolejnego oczka, wkłuwam się w to oczko, chwytam nitkę, przekładam pod oczkiem, mam dwie pętelki i znowu chwytam nitkę, przekładam przez dwie pętelki, mam drugi półsłupek. I tak jeszcze muszę zrobić osiem półsłupków w każdym oczku po jednym półsłupku. I jak już mam zrobiony ten kolejny tutaj rząd, to teraz biorę jedno oczko, robię łańcuszka w górę, przekręcam robótkę i powtarzam teraz te dziesięć półsłupków przez kolejne pięć rzędów. Czyli robię teraz pięć rzędów po jednym półsłupku w każdym oczku, rozpoczynając od drugiego oczka od szydełka, to jest pierwsze, to od drugiego, i tak robię pięć rzędów jeszcze po jednym półsłupku w każdym oczku.
Mam już zrobione sześć rzędów po dziesięć półsłupków. Teraz robię jedno oczko w górę, przekręcam robótkę i od drugiego oczka od szydełka robię teraz pięć półsłupków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Oczko w górę, przekręcam robótkę i znowu od drugiego oczka od szydełka robię pięć półsłupków. I tak jeszcze muszę zrobić cztery rzędy. Jak już mam zrobione pięć rzędów po pięć półsłupków, teraz będę robiła półsłupki naokoło buta, czyli robię jedno oczko w górę i teraz sobie tutaj schodzę w dół. Wbijam się tu w brzeg i robię półsłupki. Tu miałam pięć rzędów, więc robię pięć półsłupków. pięć. Tutaj teraz tak samo robię pięć półsłupków. W każdym oczku po jednym półsłupku. Z czym, że tutaj w tym ostatnim piątym zrobię nie jeden półsłupek, tylko dwa dodatkowe, w sumie trzy półsłupki tu zrobię teraz, bo jest na rogu. I jeszcze jeden w tym samym miejscu. I tu znowu, teraz robię sześć półsłupków. I tu na rogu ten szósty półsłupek, co jest, robię jeszcze dodatkowo w tym samym miejscu dwa półsłupki. Jeden i dwa. I tę nitkę tutaj teraz sobie wrobię w robótkę. Teraz zrobię tutaj dziesięć na tym, na tym brzegu robię dziesięć półsłupków.
I tu w tym, na tym w rogu robię trzy półsłupki. I teraz tutaj robię dziesięć półsłupków. Tę końcóweczkę obcinam. I teraz dołączam kolor biały. I robię to w następujący sposób, że tu sobie dołączę, robię jedno oczko w górę. I teraz, teraz będę robiła tę białą część buta nie półsłupkami zwykłymi, tylko półsłupkami z narzuconą nitką, czyli o, wyszła mi nitka, ale zaraz szybko naprawię. O. I więc narzucam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w oczko, chwytam nitkę, przekładam ją pod oczkiem. Mam teraz trzy pętelki na szydełku. I znowu chwytam nitkę i przekładam przez wszystkie trzy pętelki. I mam pierwszy półsłupek z narzuconą nitką. Te nitki tutaj będę sobie wszywała w robótkę. I znowu nakładam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w drugie oczko, przekładam nitkę pod oczkiem, mam trzy pętelki i znowu przechwytam nitkę, przekładam przez wszystkie trzy pętelki. I znowu chwytam nitkę, wkłuwam się w oczko, przekładam pod oczkiem, mam trzy pętelki. Znowu chwytam nitkę, przekładam przez trzy pętelki. I tak robię sześć razy. I jeszcze jedno ostatnie. Dodatkowe robię po prostu. Jedno, jeden półsłupek z narzuconą nitką robię dodatkowy.
Sobie już mogę obciąć tę tą czerwoną i tę białą końcówkę, bo już mi nie są potrzebne. I teraz znowu oczko w górę robię. Przekręcam robótkę i znowu narzucam nitkę i od drugiego oczka od szydełka znowu robię sześć półsłupków z narzuconą nitką. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tu szóste oczko. I jeszcze jeden rząd robię białym kolorem, znowu oczko w górę, przekręcam robótkę i od drugiego oczka od szydełka znowu robię sześć półsłupków z narzuconą nitką. Mam już sześć, mam już trzy rzędy. I teraz, żeby mieć tę zawieszkę z tej strony, o tutaj, przechodzę sobie, biorę jedno oczko w górę robię, przekręcam robótkę i teraz sześć robię, przechodzę sobie na drugą stronę, robiąc oczka ścisłe w każdym oczku, zaczynając od drugiego oczka od szydełka, czyli sześć oczek ścisłych robię. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i szóste. I teraz przeciągam jeszcze raz pod pętelką nitkę. Zostawiam taką pętelkę w długości, jaką, jaka nam potrzebna. Obcinam sobie tutaj końcóweczkę i teraz robię jeszcze dla wszelkiego tutaj supełek, żeby zablokować nitkę. Biorę igłę i teraz sobie tą końcóweczkę tu wszyję w robótkę. Tutaj jest trochę krótka ta końcówka, dlatego najpierw wbijam igłę i na końcu zahaczę nitkę.
Bo została mi się dosyć krótka końcówka, a igła dosyć długa. Więc zahaczę tak. I teraz obcinam nitkę. I mam już gotowego buta. Oczywiście tego bucika można sobie albo wyprasować, ale nie przykładać żelazka bezpośrednio. Trzeba samą parą wyprasować. Można też wykrochmalić, żeby bardziej taki sztywniejszy był. I można powiesić gotowego buta na choinkę.